Dzień dobry.
Proszę opowiedzieć, jak to się zaczęło?
Hmm. Zaczęło się od miłości.
Od miłości?
<laughs> Od spotkania, od tego, że poznaliśmy się w Hiszpanii. I pierwszy raz, jak Rafa przyjechał do Polski, to zachwyci, mam nadzieję, że najpierw się we mnie zakochał, później w Polsce. <laughs> Jak obudził nas ranek w Polsce, ponieważ przyjechaliśmy w nocy samochodem, to nie mógł się napodziwiać zieleni Polski, tak? Jak to cudownie, każdy listek dotykał, bo w, w Hiszpanii ze względu na temperaturę jest brązowo, natomiast u nas jest tak zielono. Odkrywał jeziora i mówi, są u was jeziora, u nas nie ma je-, jezior. Natomiast tak, o, zaczęło się od miłości i on, ponieważ pracował wcześniej jako menadżer w restauracjach, to wpadł na pomysł, że czemu nie zrobić restauracji w Polski, w Polsce, hiszpańskiej restauracji z typowymi daniami hiszpańskimi. No i tak to, tak to się zaczęło. Natomiast jak nam gotuję w domu, mojej rodzinie, moim znajomym, to zawsze jak mu tam mówimy, a to troszkę za mało dosolone, a tutaj może dodałbyś coś, to Rafa mówi, nie, przecież to jest moja kuchnia, ja wiem, jak w Hiszpanii smakują dania, więc tak to się zaczęło. <laughs>
Kiedy przyjechaliście do Polski i do Głogowa?
Ja miałam taki właściwie epizod, epizod, miałam właściwie epizod, miałam się wyprowadzić do, do, wyprowadziłam się do Hiszpanii, spakowałam swój samochód i wyprowadziłam się do Hiszpanii, do mojej przyjaciółki, która zaproponowała mi pracę. Natomiast jak już poznałam Rafę i jak on tu się zakochał we mnie, a później w Polsce, to, to tutaj się znaleźliśmy i to już jest rok czasu, prawda? Tak.
I teraz y, nowa restauracja.
A od dwóch lat się znamy.
A, nowa restauracja jest czynna od, od wtorku.
Od, o tak, od wczor-, od wczoraj.
Od wczoraj.
Tak.
I co tutaj można u was zjeść? Kto gotuje?
E, możemy dzisiaj już zaprezentować naszą, naszą, nasze menu. E, wczoraj e, po małych perypetiach, ponieważ mieliśmy problem z prądem, e, który no, zwyczajnie, zwyczajnie po prostu zawsze
Wysiadło coś.
Urządzenia sprawią, sprawiają trudności w, w, w działalności, ale poradziliśmy sobie. Może nie wszystko, co wczoraj serwowaliśmy, było idealne, bo wiemy, jak to smakuje, jak, jak funkcjonuje na pełnych obrotach kuchnia, czy tam indukcja. Natomiast, natomiast było fajnie, było dobrze, było bardzo dużo gości, bardzo im wszystkim dziękujemy za życzliwość, za to, że, że przyszli spróbować, przyszli spróbować te dania, które serwujemy. Wczoraj było takie menu degustacyjne, żeby troszeczkę poczuć smaku. Musieliśmy skrócić to, to menu wczoraj ze względu na, na nasze perypetie kuchenne.
Hiszpanii.
Natomiast dzisiaj już serwujemy pełną kartę i zapraszamy naszych gości na pełne menu.
I jaka jest wasza specjalność?
Hiszpańska. <laughs> Hiszpańska serwujemy dzisiaj na przykład, w tym momencie możemy zaserwować pora, pora w cieście francuskim z pistacjami, z miodem. Możemy zaserwować za chwileczkę tortillę patatas, która może być po, po, podawana i na ciepło, i na zimno. Możemy podać paellę, paellę i fideuà, takie katalońskie danie. Natomiast, natomiast w tym tygodniu jeszcze chwilowo tych dwóch dań nie, nie możemy mieć ze względu na, na te problemy, które tam już, już z nimi działamy i, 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 i dużo mamy dobrych, dużo mamy dobrych posiłków.
Dań.
Natomiast wszystkie produkty, które wykorzystujemy w naszej kuchni, nie może nie wszystkie, ale część produktów, które wykorzystujemy w naszej kuchni, są sprowadzane z Hiszpanii, więc to, to jest szynka, szynka jamón, właściwie nie powinnam powiedzieć szynka, bo to jest jamón iberico, pata negra, to są różne, różne takie tapasiki, czyli oliwki z anchois, przepyszna oliwa, którą Hiszpanie mają. Wszystko, wszystkie produkty są sprowadzane z Hiszpanii.